Dostałeś kulę. Chyba grzeczna, co? Zobaczmy, Mikołaj też zostawił coś jeszcze dodatkowego. Czy to krawat?
Yay.
Nice.
Good one?
Yes. Legosy dostałem? <laughs> Dostałem legosy.
Taki mini na wieczór. Look. What's this? Was Santa here? Santa came to you? See. See? Wow! <gasps> So many gifts! Oh my goodness! Can I help you? Put them on the floor. Put it on the floor. Look, this is a green one. And this one is yellow. An orange one. Wow! <gasps> Wow! <gasps> Oh my goodness! Wow! You have Grandpa and you. A teddy and a rabbit. Mister Rabbit. Baby. You're gonna be a sailor maybe? Who knows? It's gonna be your breakfast. Very healthy, very nutritious. But you know what? It's sixth of December. Who gives a crap? Right? No powiem wam, że mamy wymarzony poranek. Kocyk, czekoladowy lizak i świąteczna baja. Baranek szum w wersji świątecznej. <laughs> Leo miał cudowną drzemkę, mi się kręcą włosy. Idziemy jeść zupę, tak? Okej, idziemy jeść zupę. Zupę. <laughs> Idziemy jeść je... Nie mogę. Dobra, nieważne, idziemy jeść zupę. Jedziemy za sekundę do mojej mamy robić ciasto na pierniczki, e, ale chciałam jeszcze sobie pokręcić tą drugą stronę, bo zawsze jedna jakoś mi nie wychodzi. E, nim ścięłam włosy, uwielbiałam zakręcać je właśnie na pasek od szlafroka. No moja ulubiona metoda to była, stosowałam ją praktycznie codziennie, ale w momencie, w którym obcięłam, nagle nie mogłam tego robić. Włosy mi tu wychodziły, jakoś to tak nie wychodziło i teraz testuję trochę inną metodę. No dobra. Dzisiaj nie jest idealnie, ale dojdziemy do tego i jak dojdę do takiej metody, która faktycznie będzie działała na krótkie włosy, to wam na pewno pokażę. Kurna, myślałam, że lepiej to będzie wyglądało. Oh no.
Założymy kurtkę, co?
Hi, Daddy's back. Daddy's back, but we're leaving.
Piona. Kurtka.
Trzymaj. Proszę się ubrać, mama kończy kawę i idziemy.
Chodź, babciu.
Otworzymy, zobacz. Pada śnieg. Pada śnieg, zobacz.
Patrz, tam się tak rusza. Tak się tam rusza.
Zobacz, jak poruszasz, pada śnieg i jest Mikołaj.
Wow.
No, fajne.
Mikołaju. <gasps> Wow.
Mikołaja. Soczek, żebyś był zdrowy. Soczek średnio zainteresował.
Tak.
A tu masz samochodzik, autko, zobacz.
Auto.
Tak.
I masz kredki. Zobacz, będziesz malował?
Auto i kwiatki.
Jeszcze babcia ma dla ciebie wodną kolorowankę. Zobacz.
Wow.
Będziesz malował statek? A ty dzisiaj dostałeś taką żaglówkę, nie?
Ineczki, ojej, gdzie to mamusia wydobyła takie spodenki?
Widzisz? Śnieg!
To w Pepco.
Śnieg!
Aha.
dwanaście złotych.
O, proszę.
Nieźle, co?
Tak.
Mhm, dobrze, włożymy tam. A Mikołaja włożymy? Daj Mikołaja.
To dla mnie?
Tak, podobno to jest ukochany słodycz.
Uuu, la la. Uuu, la la. Efekt. Ja wiem, co to jest, ja już wiem. To są kule do kąpieli. Donaty. Znaczy widzę, że widzę, że ktoś ogląda moje vlogmasy.
Mówiłaś, że kochasz donaty.
Tak? Z vlogmasa, wiesz? <laughs> Czad. Akurat marzę o kąpieli.
Jakieś takie.
Idealnie, dziękuję bardzo, buziak.
Tak. Proszę, weź pędzelek. Proszę, babcia otworzy kredki. Ja otworzę kredki, daj. No weź pędzelek, zobacz. Tak maluj.
A przyjechaliśmy teraz do mojej mamy, dlatego że chcę z nią zrobić pierniczki, to znaczy ciasto na pierniczki, bo nie mam cierpliwości, żeby zrobić i to, i to naraz, a tak rozłożymy to na dwa dni. Dzisiaj zrobimy ciasto na pierniczki, ja sobie zabiorę to do domu, schowam do lodówki, a jutro upieczemy je, mam nadzieję, z Filipem. Zobaczymy, jak ma zajęcia, ale Ale chciałabym, żeby tak rodzinnie to zrobić. A jak nie, to zadzwonię do mamy i poproszę, żeby przyjechała, bo sama z Leosiem piec chyba nie będę w stanie, bo nie będę mogła blach wyjmować i przekładać, bo on będzie pewnie się pod nogami plątał. No. Więc idziemy robić ciasto.
<laughs>
No ekstra. I co, tak sam?
No sam.
Dobierasz te kolory? Wow.
Zobacz, jaka czerwona maszyna. Weźmiemy ją. Ciasta jest dużo. I Thermomix nie wyrabia takiej ilości.
Powiem Wam może, jakie pierniczki otrzymacie z tego przepisu. Nieskromnie stwierdzę, najlepsze na świecie. Pod warunkiem, że nie lubicie takich twardych, cienkich ciasteczek pierniczków. Ja uwielbiam, kiedy ten pierniczek jest taki w środku mięciutki, puszysty. No może nie mięciutki, ale taki właśnie puszysty, a na brzegach lekko chrupiący. To taki właśnie jest przepis mojej mamy. Czy podzielisz się przepisem, żeby w opisie podać?
Jajeczka. No pewnie, że tak.
No to świetnie.
Niech idzie dalej w świat. Ale czekaj, czekaj, czekaj. Tu jajeczko włożymy, tak?
Ile jajek?
Pięć.
Pięć jajek.
Pięć jajek trzeba ubić.
Pięć jajek. Ubić.
Tak. Z połową szklanki cukru. Na kilogram mąki jest tutaj jedna szklanka cukru i półtorej szklanki miodu.
Z połową szklanki
Więc są takie miodowe.
miodowe pierniczki. Nie, są naprawdę, naprawdę wybitne.
Koniec! Włączamy, tak?
Najlepsze na świecie. Nie ściemniam.
Leoś włączy. Tu. Włącz, proszę.
Bobas średnio chce z nami współpracować. Jakieś takie chimery się włączyły.
Leoś, teraz przygotujemy półtorej szklanki miodu. Wiesz? Dużo miodku, dużo. Leoś, chodź, nakładamy miodek. Zobacz. Dobrze by było mieć miód ciemny, ale niestety takim nie dysponuję. Dlatego ratuję się trochę kakałkiem.
Dobrze.
Dodając różne smaki miodu, można też uzyskiwać różne um,
Smaki pierniczków.
smaki pierniczków.
Ile taki, taka porcja pierniczków wychodzi cenowo mniej więcej?
E, przeliczyłam, oprócz tam jakiejś sody, amoniaku, bo tego nie liczyłam, to czterdzieści złotych, bez pięćdziesięciu groszy.
Dobra, czterdzieści złotych, zobaczymy, ile będzie tych pierniczków.
E, no, bardzo dużo.
Tak?
Kilka pudełek. Dwa takie duże i dwa średnie.
Rozpuszczaniem cukru nie wolno mieszać tego. Ma się sam rozpuścić.
Tak, on musi sam na gorącej patelni rozpuścić. Już, już, już zaczyna proces rozpuszczania, karmelizowania. No wiesz, muszę chyba ten rozgrzać.
Co mówiłaś? Nie mieszać?
Ja tylko z brzegów zgarniam, tak, ten, który jeszcze nie chwycił gorącej patelni, tak.
<laughs> Zgarniesz cukier. Żeby się nie spaliło na środku. Mm.
Leo, powiedz babci, gdzie jedziemy po siedemnastej.
Gdzie jedziesz?
Na spotkanie ze świętym Mikołajem.
Z Mikołajem.
Na jakim masz palniku?
I teraz musimy, i teraz musimy do tego karmelu dodać bardzo szybko szklankę gorącej, pół szklanki gorącej wody, ale ja stosuję taki myk, że z racji tego, że to może pryskać,
Na dwunastce.
Czyja to skarpeta?
to po prostu e, przykrywam od razu. Tak. I to jest nasz karmel.
Jak powstanie taki glut, to trzeba po prostu pogotować i rozmieszać to, żeby się roztopiło.
Tak, on się rozpuści, ale już z takiej małej, małego cukiereczka, który został, możemy nawet zrezygnować. Karmel ma piękny kolor, on oczywiście nada kolor pierniczkom. Teraz dokładamy do tego karmelu półtorej szklanki miodu.
I co, wszystko będziemy go- to ma się gotować, czy tylko podgrzewać?
Do rozpuszczenia tylko, do połączenia się dobrego składników, żeby tworzyły taką masę karmelową.
Okej.
Do rozpuszczonego tłuszczu dodajemy dwie takie dość, tak, takie dwie czubate łyżki kakao
On sobie tu przestygł trochę po prostu.
No gdzie ty chcesz iść?
i mieszamy, bo kakao bardzo dobrze rozpuszcza się w tłuszczu.
Gdzie ty chcesz iść? Nie mogę. Taki. Takie, takie.
On mówi taki, no.
Taki,
Wczoraj wyjęłam mu jogurt i mówię, taki jogurt chcesz? A on taki.
taki, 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 taki.
Dobrze, tu mamy masę, masę taką kakaową. I teraz już wkraczamy do ostatniej fazy przygotowań, czyli połączenia się wszystkich składników.
A tu.
Stary przepis malowany
Jaką ty masz piękną sukienkę.
Dzisiaj?
sukienka z kolekcji mojej córki.
<laughs> To jest sukienka z...
By dwa dziewiętnaście czy dwadzieścia?
No tak, no. Zmieniamy widełki.
Tak. Bardziej masywne do połączenia się ciasta. I, i wyjmujemy tą, najlepiej wyjmiemy tą miskę. I teraz kolejna. Wlewamy karmel. Tak, jeszcze sobie tutaj a, ładnie wszystko zbierzemy silikonową łopatką.
O, dzięki, kochany.
Tak, mamy. I teraz do tego, do tego wlewamy rozpuszczony tłuszcz. Tak, troszeczkę zamieszamy. Teraz potrzebujemy Łyżeczkę amoniaku, o ile pamiętam.
Yes, so exciting, right?
A, łyżeczkę amoniaku i trzy łyżeczki sody. I połączymy to z niewielką ilością mąki. Tak, także łyżeczka amoniaku.
Czyli dodajemy cały kilogram mąki po prostu.
E, tak, pierniczki są wykonywane z jednego kilograma mąki, ale dodajemy łyżeczkę amoniaku i trzy łyżeczki sody oczyszczonej. Najważniejszy produkt to trzy przyprawy ym, do piernika. E, według opinii w internecie najbardziej aromatyczne są firmy Kamis. Oczywiście można taką przyprawę zrobić samemu, ale to wymaga dużo pracy.
I nie jest to w żadnym wypadku materiał sponsorowany, to jest po prostu polecenie.
Tak. <laughs> Tak. I do tego troszeczkę to wymieszamy, tak.
Śmietana?
No ty tak jak w telewizji.
<laughs> Mama jak w telewizji, no.
Tak.
Się naoglądała pytanie na śniadanie, to teraz.
Teraz potrzebujemy jedną szklankę kwaśnej śmietany. I to jest chyba trochę więcej niż to pudełeczko, wobec tego musimy dołożyć jeszcze z jednego pudełeczka. To jest właśnie cała tajemnica tych e, mięciutkich pierniczków, to olej e, z pierwszego tłoczenia. Dziewięć łyżek. To jest, kochani, ostatnia czynność, najprzyjemniejsza, kiedy e, to ciasto już jest, zawiera wszystkie składniki i tylko musimy je ładnie zmiksować.
Chodź tu.
Teraz wyjmujemy miskę, misę
Pójdziesz do mnie? Nie. Nie, na razie tu, bo tu chodzi tak.
i przekładamy do naczynia, w którym ciasto będzie leżakowało przez najlepiej dwadzieścia cztery godziny. Ja ostatnio przez dwanaście czternaście, ale było troszeczkę za mięciutkie, musiałam podsypywać mąki za dużo.
No nie mogę, nie mogę, o, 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 nie mogę, nie mogę.
Leoś, zobacz, zobacz, o, o, jakie błoto tu będzie.
Jakie błoto.
Ciasto jest oczywiście bardzo lejące, luźne, a nie poznacie, jakie będzie plastyczne po dwudziestu czterech godzinach.
Lejące. No, bo gdybym ja robiła te pierniczki sama, to na przykład w tym wypadku, w tym momencie przeraziłabym się, że coś spieprzyłam. Na bank.
O, <laughs> plastelina! Jutro będzie plastelina.
On ma rączki on chyba ma, nie ma namoczone.
Jutro będziesz wycie-, wyciąg-, wycinał ciasteczka.
Pokażę Wam, teraz patrzcie na tego pierniczka. Nie wiem, czy to będzie widać, ale o, jak przełamiemy go, on jest w środku taki po prostu No jest idealny. O, to jest idealny pierniczek.
Zdjęcie.
Nie, nie, to nie.
O, tutaj widzicie pierniczki z zeszłego roku mojej mamy.
Nie da rady, babcia nie da.
Także może jak ją namówimy, to zrobimy też odcinek o dekorowaniu. Teraz plan mamy taki, że jedziemy po tatę, zgarniamy go do auta i jedziemy na spotkanie ze świętym Mikołajem.
Tak, już zamykam. Buzi babci, babci buzi.
Ooh, where are we going? Zobaczcie, jakie spotkanie kolejne na szczycie. <laughs> Pozdrawiamy. O, wow!
Wow, a my też będziemy mieli choinkę, wiesz? A od tego będziesz miał chyba brudne rączki.
Leo. A, bo to jest słonik, tak? Wow! Okazało się, że jak przyjechaliśmy, to Mikołaj poszedł na przerwę, także mamy jeszcze chwilę do zagospodarowania i no, jakby to powiedzieć, wizyty z Leosiem w galerii, tak jak mówiłam, nie należą do najbardziej przyjemnych.
Another one?
Co choinka, to przystanek.
Yeah? Okay, let's go. So cool, right?
Nie trzęsła, żeby ci się nie trzęsła.
Cicho.
Oh, oh.
Smacznego.
Thank you.
Jeszcze jednego klauna?
Dusić. Gdzie nadusić? Pokaż.
O nie, to już w ogóle tam.
Co on robi?
Bo bąka puścił.
Była.
Beknął i z drugiej strony.
A jak kaka? Nadusić?
Oszustwo. Leo wczoraj wyjął.
Gdzie jest szóstka? Gdzie jest szóstka?
A mi też jedną zjadł raz.
Pokaż. Brawo!
Wyjmij dla babci.
Ej, to ja sobie też wyjmę, dobra?
Wyciągniesz?
What is this?
Możesz pokazać, co tam jest?
Jedną otwarte, Ola.
A pokaż, co tam jest. Co to jest?
Ja bym ci powiem, że może kurde jest
Nie ma.
Give it to grandma.
wiesz, tak trochę usprawiedliwić, jak to się mówi, klocki od nowa
Give it to grandma. Give it to grandma. It's a gift for grandma.
Babcia zobaczy.
Penguin.
przerobienie tej restauracji na
Pingwinek.
Open the penguin.
obiekt to trzeba liczyć wtedy, na przykład na trzysta
O!
Yo, what book is this?
minimum. Kurde,
The Nutcracker!
Super, brawo! Pokaż książeczkę.
I tak, żaden biznes jest
Pokaż
Wow!
taki tryb i wiesz.
książeczkę.
Tak jak widzieliście, jeszcze na koniec dnia odwiedzili nas rodzice z prezentami na Mikołaja. Potem uśpiłam Leo i teraz już w zasadzie mam całego vlogmasa z dzisiaj zmontowanego. Jeszcze chciałam się z Wami pożegnać. Zaraz idę negocjować, żebyśmy jutro piekli te pierniczki, które dzisiaj zrobiliśmy. A tak teraz sobie tutaj siedzę i mam ochotę gdzieś pojechać. Niedaleko, ale gdzieś, gdzie jest taka bardziej świąteczna atmosfera niż w Chojnicach. Bo w Chojnicach to tylko w marketach. Będę myśleć. To do następnego vlogmasa. Pa!